Jest! Come on!
That's pole position, pole position.
Ba, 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 bam! Woohoo! Grazie ragazzi. Grazie. Grazie. Macchina grande. Macchina rossa. Thank you guys. Great qualifying. Great car. Really enjoyed that one. Woo!
P1! Proszę Maciej, nie! Maciej, kurwa, spierdalaj! Jest! Pierwsze pole position w festynie w Torpedo! Tak jest, super, grande. Tiger dodaje moc.
Penie, dlaczego ty pojechałeś od zewnętrznej? Boże święty.
Safety car? Co wy gadacie?
Nie, no Maciej, spierdalaj. Kurwa, naprawdę ktoś do mnie dzwoni?
Jest, będzie! No nie! Jezu, zajebie się, kurwa! Dlaczego? Ja pierdolę, wiecznie, kurwa, Hülkenberg będzie ze mnie drugi. Ja pierdolę to, no. Chuj mnie strzeli.
Blisko.
Przecież to są kurwa jaja, to jest niemożliwe, no. ERS mi się kończy na prostej. Kurwa, byłem poniżej 3 sekund. Ja pierdolę to.
Idź tam, kiełbasę sobie weź.
Idź.
Jedzenie. To sekundy ci zabrakło, nie co?
Pierdolę to.
Nie sekundy, tylko setny.
37 sekund.
No.
Wkurwiony jestem, no ja pierdolę.
Trener wkurwiony, rodzina wkurwiona, wszyscy wkurwieni.
Series. A witamy Skowrona na czacie.
Cześć.
Cześć. Podobno bardzo chciałeś dołączyć, zaprezentować nam tutaj swoje dokonania. Gratulacje przede wszystkim pole position.
Dzięki, dzięki również. To nie było takie proste, szczerze mówiąc.
Miałem dużą presję na starcie. Pierwszy raz się znajdowałem w takiej sytuacji, że z pierwszego pola startuję. Autentyczny Hülkenberg, no jak z Brazylii tam startował z pole position, to ledwo się tam chyba utrzymał. Ale podium nie dowiózł, no to ja tak samo postanowiłem nie dowieść podium. Nie wiem, ja mam jakiegoś pecha, fetysz, nie wiem, fatum, nie wiem. Nie fetysz, fatum, chciałem powiedzieć. Naprawdę, ja taki byłem wkurzony. Na wyjściu z paraboliki, może na live to było widać, nie wiem, miałem poniżej 3 sekund i jak dojechałem na metę, to olbrzymia frustracja mi się pojawiła. Tata oglądał to, przeżywał razem z moim bratem. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie. Wspierają mnie.
Pozdrawiamy również.
Uwielbiam ich za to, że trzymają mi kciuki praktycznie na każdym wyścigu, jakim jeżdżę. Nie wiem, kiedy zdobędę to podium, naprawdę.
Okej.
Ja chciałbym... Dobre tempo było, naprawdę te tempo w wyścigu, moje, Peniera, każdego kierowcy było takie dobre, że to po prostu topka na PS4. Po prostu.
Gratulujemy przede wszystkim pole position. A podium na pewno jeszcze przyjdzie. No żeby nie było jak z Hülkenbergiem. Tyle sezonów przejeździł. No cóż, następna szansa w Stanach Zjednoczonych.
No to może akurat tam coś przybędzie. Jutro też, nie jutro, tylko w niedzielę mamy na Forza Robert.
Także jest szansa na potrenowanie przed topową ligą Torpedo Esport Series. Zachęcamy do subskrybowania kanałów.
Chciałbym też pogratulować każdemu zawodnikowi z osobna, który dojechał na metę tego wyścigu, bo było to ciężkie wydarzenie. Monza sucha później właśnie przejawiła się w deszcz. No gratulacje dla Kukiego za to, że wytrzymał presję i do końca po prostu. Kuki to po prostu taki kierowca, co dla niego to jest już standard, że wygrywa. On nie ma już takiej presji, nie wiem, stresu. On ma wszystko, to jest taki kompletny kierowca. Szkoda, że w swoim kraju nie ma rówieśników, którzy jeżdżą tak szybko. Igor, tobie gratuluję <laughs> trzeciej pozycji, Penier farciarzu na drugiej. <laughs> Świetnie, nie no. Mogę, szczerze mówiąc, ja mogę siebie obwiniać za ten restart, bo to moja wina chyba.
Ale gdyby nas puścili, to byś miał podium, a bym wygrał.
Powiem ci szczerze, ja myślałem, że nie mogę go wyprzedzać, nie?
Albo bym się wygrał trzeci.
I jak go jakby wyprzedzałem od wewnętrznej, tam na prostej, to niebieska flaga mi się pojawiła, ale właśnie tego komunikatu, że mam przepuścić go, nie było. I ja właśnie byłem przekonany, że się pojawi, dlatego zwolniłem. I <laughs> ty to wykorzystałeś.
Mhm. Nie wiem.
Bo tak zazwyczaj jest, że trzeba najpierw przekroczyć prostą start meta, żeby nie było komunikatu, że musisz przepuścić jednak, że...
No. No to jest bez sensu. A w sumie mogłeś go wyprzedzić wcześniej, byś się odwołał najwyżej.
Mogłem, no ale ja pierwszy raz byłem w takiej sytuacji, że dublowałem kogoś w wyścigu. Powiem.
<laughs>
Nawet nie wiedziałem, że wtedy mogę wyprzedzać na luzie. No nie wiem. Będę miał nauczkę na przyszłość, nie wiem. Dzięki panowie za komentarz. Na pewno dużo emocji dostarczyliście widzom.
Dziękujemy również, panowie.